Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek dość ważny. Jestem przekonana, że być może niektórym z Was dopiero temat zacznie się poszerzać, ale niektórzy z Was mogą już od dawna siedzieć w temacie schematów. Czy zauważyłeś, zauważyłaś, że w Twoim dorosłym życiu przyciągasz dziwnym trafem te same sytuacje? Może różnią się twarze, może różnią się miejsca, ale schemat sytuacji jest podobny. Różni partnerzy, a sytuacja ta sama. Dość wkurzające. Rozmawiając z moją klientką, opowiedziała mi o swoich relacjach partnerskich. Była mocno rozżalona i zastanawiała się, dlaczego oni tak robią. W sumie to nawet nie zastanawiała się, dlaczego oni tak robią, ale była mocno na nich zła, że ją tak traktowali. Zaczęłam zadawać pytania, by móc rozpoznać, jaki schemat mógł się tutaj zapętlić i znalazłam punkt zaczepny. Wiedziałam już, że ona odgrywa teraz to samo, co odgrywała w dzieciństwie. Trzeba było uzdrowić tą relację z tatą. Dziś jest w szczęśliwym związku i nie trzeba było długo czekać na zaręczyny. Miło jest patrzeć na nich, takich szczęśliwych. A więc już wiesz, do czego dążę. Dzisiaj opowiem Ci, jak relacja z ojcem, z mamą w dzieciństwie wpływa na Twoje życie uczuciowe i jak możesz zacząć to uzdrawiać. I nie tylko y, życie uczuciowe. Dlaczego dzieciństwo tworzy nasze dorosłe wzorce? W dzieciństwie nasi rodzice są naszymi, naszym całym światem. I to od nich uczymy się mniej więcej, czy zasługujemy na miłość, czy jesteśmy wystarczający, czy świat jest bezpieczny. My jako małe dzieciątka rejestrujemy dosłownie wszystko, dlatego mówi się, że dziecko chłonie jak gąbka. W późniejszym etapie dorastamy w jakimś schemacie rodzinnym i to później możemy odtwarzać świadomie albo też nieświadomie. I teraz tak, mama jest symbolem energii emocjonalnej. Dla kobiet mama jest wzorcem wewnętrznej kobiecości. Reprezentuje to, jak kobieta nauczyła się kochać siebie, dbać o siebie, czuć emocje. Pokazuje wzorzec opiekowania się sobą i innymi. Jeśli relacja z mamą była trudna, kobieta może mieć problemy z akceptacją swojej kobiecości, emocji albo ciała. Dla mężczyzn mama jest pierwszym wzorem kobiety i emocji w jego życiu. Reprezentuje to, jak mężczyzna postrzega kobiety. Czy ufa kobietom, czy je szanuje, czy się ich obawia. Jeśli relacja z mamą była niedobra, to mężczyzna może mieć problemy z bliskością lub rozumowaniem kobiecej emocjonalności. Tata. Symbol energii działania i tożsamości. Dla kobiet tata to pierwszy mężczyzna w ich życiu, obraz męskiej energii, jak wygląda bezpieczeństwo, opieka, struktura. Od relacji z tatą często zależy, jakiego partnera kobieta będzie wybierać w dorosłym życiu i na przykład, czy będzie szukała stabilności, czy może będzie ratować niedojrzałych emocjonalnie mężczyzn. Tata wpływa na poczucie, czy zasługuje na to, by być kochana i chroniona. Dla mężczyzny tata jest wzorcem własnej męs- męskiej tożsamości, siły, działania, ambicji, granic. Pokazuje, jak mężczyzna stawia cele, chroni siebie i swoich bliskich. Jeśli relacja z tatą była trudna, mężczyzna może mieć problemy z pewnością siebie, stawianiem granic czy osiąganiem celów. Mówiąc w skrócie, mama to miłość, emocje, relacje z ciałem i intuicją, a tata to bezpieczeństwo, granice, tożsamość i działanie w świecie. Warto również powiedzieć o dynamice, która była w domu, bo to często również odtwarzamy. To znaczy, warto zerknąć, jak wyglądała dynamika relacji mamy z tatą. Jak mama traktowała tatę, a jak tata traktował mamę, ponieważ możemy nieświadomie odgrywać to później w dorosłym życiu. Podam jakiś przykład. Załóżmy, że mama z tatą się rozwiedli i tata założył drugą rodzinę, której się poświęcił, a zapomniał o swojej pierwszej rodzinie. W dorosłym życiu kobieta może nieświadomie odgrywać ten schemat w taki sposób, że będzie wybierać na przykład partnerów, gdzie on ma już rodzinę, a ona jest tą drugą. Albo na przykład będzie wybierać partnerów, gdzie mężczyzna jest w trakcie rozstania z byłą żoną, zaczyna z naszą umowną kobietą związek, ale po jakimś czasie ją porzuca i wraca do swojej rodziny. Ta kobieta, jak czuła się porzucona przez ojca w dzieciństwie, tak teraz odgrywa ten schemat porzucenia w dorosłym życiu. Widzicie to? Albo inny przykład. Rodzice są razem, ale w tej dynamice to kobieta przysłowiowo nosi spodnie, czyli wszystko ogarnia, załatwia, sprząta, gotuje, pierze, opiekuje się dziećmi, pracuje, planuje i tak dalej, i tak dalej. A tata chodzi do pracy i wraca do domu. W dorosłym życiu kobieta może wejść w taki sam wzorzec, czyli ona ciągnie faceta w relacji, dba o wszystko tak jak jej mama. Czyli kobieta wchodzi w energię męską, bo jej facet jest w energii żeńskiej. I koło się zamyka. I oto swoiste przyciąganie, to zakochanie. To jest bardzo ciekawe również, jak to się dzieje, że przyciągamy takich partnerów. Można usłyszeć często widziały gały, co brały. A no jednak nie widziały. Po prostu gały się przyciągały, a nie brały, co widziały. Myślałam właśnie nad tym przyciąganiem, czyli jak to się dzieje, że wybieramy sobie partnera i bach, siedzimy we wzorcu. Na przykład z grupy pięćdziesięciu mężczyzn dostępnych. Wybieramy akurat tego, który nam się podoba. Akurat ten jeden nam się podoba, akurat ten jeden nas do siebie przyciąga. Kojarzycie takie zdanie, że ten nasz mężczyzna czy kobieta musi mieć to coś, aby nam się spodobało. Mniemam, że tym właśnie czymś może być na przykład schemat. To coś, czyli schemat, powoduje, że się do siebie przyciągamy. Czyli co? Świadomie się nie znamy, jeszcze nie wiemy, kim jesteśmy, ale nasze pola już się przyciągają. Ciekawe, prawda? Jak w magnesie, plus i minus.
Czyli w polach mamy nasze pragnienia, rany, wzorce, gotowość duszy i kiedy nasze pole rozpozna pole drugiej osoby, to sobie to przyciąga, bo to zna. To by miało sens, bo na przykład oglądałam kiedyś ciekawe doświadczenie ze złodziejem i ofiarą złodzieja. Wzięli sobie mężczyznę na kamery w centrum handlowym, aby sprawdzić, na jakiej zasadzie on wybiera sobie właśnie potencjalną ofiarę. Ten złodziej wskazał na człowieka, a na pytanie, dlaczego akurat on, odpowiedział, że w sumie to nie wie, ale wydaje mu się, że będzie łatwym celem. I teraz dlaczego o tym mówię? Znam osobę, która miała takie przypadki, że chociażby szła w grupie, to człowiek, który potrzebował pomocy, podszedł akurat do tej osoby. Jakby była mocno zapaloną lampą L E D z napisem to ja ci pomogę, patrz na mnie, u mnie dostaniesz pomoc. Skąd wiadomo, że akurat ta osoba w grupie? Skąd złodziej wiedział, że akurat ten byłby dobrą ofiarą? I pewnie na tej samej zasadzie łączymy się w pary. Masz w polu porzucenie, więc rezonujesz z osobą, która jest do tego zdolna, w sensie odtworzy ten schemat, bo znowu z jego strony on mógł mieć zapisany program, że mężczyźni w rodzie porzucają na przykład. To jest tylko przykład, nie musi tak być. Ciekawe. Teraz widzę, jak będziemy się łączyć w pary. Słuchajcie, na randkach będziemy pytać, jakie masz relacje z mamą? <laughs> Albo jak wyglądały twoje relacje rodziców w domu, nie? Albo jakie ma wzorce twój ród? Albo jeszcze lepiej, podaj mi swoją datę i bach, kosmogram, matryca, znaki zodiaku, żywioły, numerologia, czy pasujecie? Liczby karmiczne, sto stron opisu potencjalnego partnera czy partnerki. <laughs> Dobra. E, jest takie przysłowie, niedaleko pada jabłko od jabłoni i, i teraz po tej audycji to, to przysłowie zaczyna inaczej brzmieć, nie? Tak przy okazji. E, w moim dzieciństwie, tak sobie przypomniałam, kiedy pisałam sobie ten scenariusz, to w moim dzieciństwie często na podwórku mówiliśmy takie słowo, takie zdanie. Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary. No i powiem wam, że przypomniałam sobie o tym e, bardzo ciekawym zdaniu, kiedy przerabiałam temat odwróconych energii. E, I zrobiło mi to przysłowiowe takie wielkie boom w umyśle, że takie coś mówiliśmy, nie? No i dobra, to przyznać się, kto miał takie powiedzonka na podwórku i przyznać się, kto odwrócił już to zaklęcie. <laughs> Się nam tematy porobiły. Wróćmy do schematów, słuchajcie. Jak rozpoznawać, jaki schemat działa, działa u nas? I powiem wam, że to, że działa jakiś schemat, to wy już pewnie wiecie, bo słuchacie tej audycji. Coś już widzicie, coś podejrzewacie, gdzieś się zastanawiacie, coś, coś już tutaj jest, nie? Powiem wam kilka patentów, gdzie można zacząć grzebać w temacie, o ile czujecie, że, że, że macie grzebać, nie? To intuicyjnie przychodzi, czy, czy macie wejść głębiej, czy nie.
Najczęściej jest tak, że coś powtarza się w kółko i w kółko i zaczyna nas to triggerować. I właśnie temu należy się przyjrzeć. Czyli na przykład spotykacie faceta i bach, zdradza. Spotykacie innego, bach, zdradza. Spotykacie kolejnego, bach, zdradza. No, ewidentnie coś tu jest do przerobienia, nie? Możecie mieć poczucie, że wybieracie ostrożnie, że już wiecie, że to schemat i chcecie wybrać inaczej, a tu bach i, i znowu pod ścianę. Jedyne wyjście to zrobić właśnie w ten sposób, bo innego rozwiązania nie ma. To, to jest dopiero wkurzające, nie? Widzieć, a tu ściana. Próbujesz, a tu znowu ściana i się odbijasz tak cały czas. Kolejna metoda to na przykład to, co wykrzyczycie, wykrzyczacie partnerowi w kłótni. Przypomnijcie sobie, co mu krzyczycie, albo co krzyczyliście. Pod wpływem silnego ładunku energetycznego, czyli na przykład złości, często mówimy e, ten schemat, mówimy przekonania, często krzyczymy, co nas boli, tak, e, jakby to miało dotrzeć do kogoś, nie? W ogóle powiem wam e, ciekawą historię, jeśli chodzi o, o krzyk, e, jeśli chodzi o to łączenie się schematów, nie? To jest taka historia z mojego, z mojego życia, gdzie samodzielnie kombinowałam, jak odnaleźć wzorzec i, i, i jak to poogarniać, nie? I u mnie, słuchajcie, krzyk w dzieciństwie był normą. Krzyczał rodzic i taki wzorzec miałam sobie zakodowany i później sama krzyczałam. I w pewnym momencie chciałam przestać krzyczeć i chciałam mówić normalnie. I chciałam normalnie mówić swoje granice, być asertywną w spokojny sposób, bo po takim krzyku to miałam takie wyrzuty sumienia, że zachowuję się jak nienormalna, nie? Miałam swojego partnera i tam to było w ogóle odkrycie roku. Kiedy mówiłam do niego normalnie, normalnym tonem, spokojnym, no bo wiadomo, uczyłam się tego i tak dalej, on jakby mnie w ogóle nie słyszał, jakby, jakby nie rozumiał, nie? I wiadomo, że kiedy mówi się normalnie raz, drugi, trzeci, to zaczęły puszczać nerwy. I zaczynałam wchodzić w swój stary wzorzec, czyli krzyczenia. Tak jakby miał lepiej usłyszeć. No. A to, że mówisz głośniej to samo nie oznacza, że do niego to dojdzie. Nie? I teraz tak, w świecie zewnętrznym zauważałam, że udało mi się asertywnie mówić spokojnym tonem i ludzie to respektowali, nie? Więc o co chodzi? Ludzie respektują, a partner reaguje tylko na krzyk. Kiedy mówiłam normalnie, nie słyszał. Kiedy wydarłam twarz, on zaczął słyszeć. To tak jakby reagował jedynie na toksyczne zachowania, a normalne nie. Przyszło mi coś kiedyś do głowy i zapytałam się go, kto krzyczał w twoim domu? I on mi odpowiedział, że jego mama. I patrzcie, jak to pięknie pasuje do siebie. Ja nauczyłam się krzyku od taty, taki miałam schemat. Mój partner ogólnie nie był typem, gdzie, gdzie się krzyczy, nie? Ale miał schemat, że mama u niego krzyczała. Dodatkowo tam była jeszcze sytuacja, że partner wprowadził się do mnie, czyli do mojego mieszkania. I nieświadomie wchodził mi w energię dziecka.
A mnie zaczął spychać w energię matki. I zauważyłam to po licznych wydarzeniach, między innymi konkurowanie z moim dzieckiem i wielu innych rzeczach. A tam dopiero była jazda, nie? Zresztą z nim to miałam bardzo dużo schematów równocześnie i mózg mi parował i, i schemat za schematem, program za programem i szczerze mówiąc to wydawało mi się, że, że mi się system zawiesza. <laughs> No i nieważne, no tam było dużo z każdej strony, ale ogólnie mówię o tym, abyście zobaczyli, jak to się ze sobą łączy, nie? To przyciąganie, jak to, jak to, jak to wygląda. No i co do krzyku wracając, często właśnie w tej złości krzyczymy. O, jedzie, jedzie, alarm. Często właśnie w tej złości krzyczymy. To, to był znak, że, że, że świat zewnętrzny się ze mną zgadza, słuchajcie. I na to warto zwrócić uwagę. I możemy sobie zapisać, co tam sobie krzyczymy, a kiedy już emocje opadną i nie czujemy aż takiego triggera, to możemy na spokojnie rzucić okiem w notatki i będzie widać, nad czym warto y, popracować, nie? Co tam sobie krzyczymy do partnera. I może podajmy sobie jakiś przykład dla zobrazowania, nie? Co tam sobie krzyczymy. Bo ty ze mną nie spędzasz czasu. Albo na przykład taki, y, tak, taki tekst, co często krzyczą mamy. Nikt mi nie pomaga w domu, wszystko muszę robić sama. Albo taki, o, znany, znany, że o Jezu, jaki tu syf jeszcze brakuje narobić na środku, nie? To też y, często niektórzy słyszą. No i ja tak nie słyszałam, ale, ale widziałam filmy, gdzie, gdzie dużo ludzi to, to, to słyszy, nie? I często w dorosłym życiu krzyczymy, mówimy to, co nasze mamy mówiły, na przykład y, to, co nasze mamy mówiły, y, czyli zostaw to na święta, nie? <laughs> No, dobra, przyznać się, kto zna taki mechanizm jak koperek w pudełku po lodach w zamrażalce. <laughs> Przyznać się, kto się nadział. <laughs> Tak, trochę wesoło się zrobiło. A więc widzicie, że w takich emocjach właśnie widać. Kiedy jesteśmy mega smutni, to możemy rozpisać sobie cały żal do partnera na kartce, czyli na przykład, bo on nie spędza ze mną czasu, albo bo jego nie ma, czuję się samotna i kiedy przyjdzie taki dzień, gdzie czujecie się ciut lepiej, zerknijcie wtedy na kartkę, nie? To jest, jak mówiłam w odcinku o, o uwalnianiu tego energetycznego poziomu emocji, nie? To tam mówiłam, że, że o tym, o tym zeszycie właśnie, że, że ten zeszyt traktuję terapeutycznie, on się tam specja- specjalnie nazywał, specyficznie. Możecie sobie wejść, bo ten filmik też warto przyswoić. Chodzi o rozładowywanie napięć, czyli tam poziomu energetycznego danej emocji i tam właśnie mówiłam o tym zeszycie i dlaczego go prowadzę i, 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 i co ja z nim robię. I to jest właśnie też fajna metoda, żeby znaleźć schematy, w których się w których się człowiek obraca. Tam no, to są puzzle, można jednym słowem powiedzieć, ale jeżeli jesteście biegli w puzzlach, to sobie poukładacie tą układankę, nie? A dlaczego wtedy, kiedy się czujecie ciut lepiej, żeby, żeby zerknąć? Bo z pozycji problemu nie znajdziecie rozwiązania. Ale kiedy wam wibracje wzrosną, to wtedy wpadają wam różne pomysły do głowy, dlatego wtedy zerkacie i możecie zacząć widzieć w szerszej perspektywie, nie? Czyli jeżeli jesteście smutni, to możecie nie widzieć wyjścia, ale jeżeli podwyższą wam się wibracje, na przykład tam za, za kilka dni, to wtedy wasz umysł się może poszerzyć i będziecie widzieli na przykład jakieś rozwiązania, bo wpadnie wam jakiś pomysł do głowy, nie? I to wszystko oczywiście takie tipy dla osób, które samodzielnie gdzieś chcą sobie znaleźć schematy, podpatrzeć, ale oczywiście najlepiej, najszybciej jest udać się do osoby, która się tym zajmuje. Nie będziecie musieli się tak wysilać. Pomoc szybciej przyjdzie i szybciej ogarniecie sobie schematy, więc to nie jest powiedziane, że wszystko musicie robić sami. Po to są ludzie, którzy oferują wam pomoc. Mają wiedzę, wiedzą jak zadać pytania konkretnie, wiedzą jak pracować w tych tematach, jak y, pracować y, z różnymi narzędziami i, y, i tak dalej, nie? To warto właśnie zaznaczyć, czyli jak macie problem, to nie idziecie do koleżanki tam się kopać emocjonalnie i robić zawody, kto ma gorszego faceta, tylko idziecie do specjalisty, bo specjalista wie, jak to ogarnąć. Jeśli macie jakiś problem, to nie bójcie się iść prosić o pomoc, nie ma co się wstydzić czy bać. Wiecie, jak dużo ludzi ma problemy różnego rodzaju? Myślicie, że to tylko u was tak się dzieje, a tak naprawdę takich ludzi jest o wiele więcej. Nie jesteście jedyni. I zaraz się tu odezwą ludzie, a bo kasy nie ma, a wiecie, że to też nie jest problem? Naprawdę idzie, idzie się dogadać, różne cuda się dzieją. Grunt, aby próbować rozwiązać problem i prosić o pomoc specjalisty, który się na tym zna, to nie jest żadna ujma. Wręcz przeciwnie. I na przykład powiem wam taki przykład, jeśli chodzi o, o to, że nie trzeba mieć pieniędzy, że na przykład u mnie terapia małżeńska nie kosztowała totalnie nic. Także dla osób, które myślą, że pieniądze są problemem, to sprawdźcie sobie co, gdzie, jak, bo być może nie są. I słuchajcie, także dzisiaj ogólnie ta audycja jest stricte informacyjna dla osób, które mają wrażenie, że kręcą się w kółko. Być może zapali się komuś lampka i dzięki temu dojdzie do pewnych wniosków, czy, czy zacznie się jego, jej proces w uleczaniu. I słuchajcie, lecimy dalej. No bo dobra, załóżmy, że mamy już ten schemat, już wiemy, że trzeba uleczyć ranę na przykład ojca, nie? I co dalej? No jak już widzicie konkretnie co i jak, widzicie to teraz świadomie, możecie zacząć wybierać inaczej. I teraz tak, uleczanie rany mm, można wykonać na różne sposoby. Czasami wystarczy po prostu wybierać inaczej. E, czasami pracę trzeba wykonać głębiej. Czasami trzeba uwolnić emocje, które się tam zablokowały, nie? Jakiś potężny żal, złość, zrobić jakiś proces. E, I słuchajcie, zróbmy sobie taki przykładowy przewodnik, jak uzdrowić. Nie? To jest takie przykładowe, umowne, e, może zadziałać, nie musi.
Jak to uzdrowić? Pierwsze, nazwij dokładnie ranę, zatrzymaj się i nazwij tą ranę, którą właśnie widzisz. Czyli na przykład tata mnie nie zauważył, tata był zimny. Rany mają swoje emocje, na przykład opuszczenie, odrzucenie, brak wsparcia i tak dalej. I świadomość to pierwszy krok właśnie do uwolnienia. I drugie, uzdrów emocje, które z raną przyszły. Poczuj emocje, które były wtedy zatrzymane, czyli żal, gniew, smutek. Pozwól sobie je bezpiecznie wyrazić, na przykład płacząc, pisząc list uwalniający, pracując oddechem czy w medytacji. I o uwalnianiu emocji, o moich tipach, to też Wam właśnie zrobiłam, z, zrobiłam filmik. Może być pomocny w tym. Także uznanie tych emocji to akt miłości do siebie, więc nie chowamy pod dywan, tylko je sobie uwalniamy i na to mogą być różne sposoby, czy to pracy stricte w fizycznym świecie, czy to może być połączone w fizyczne plus mental, albo w ogóle w mentalnym, w zależności od tego, co tam potrzebujecie i z czym, z czym pracujecie aktualnie, nie? Trójeczka. Rozpoznaj, czego ci brakowało i daj to sobie. Zadaj sobie pytanie, czego najbardziej potrzebowałam od taty, czego najbardziej potrzebowałam od mamy, a nie dostałam. Na przykład akceptacji, ochrony, ciepła, wsparcia, a następnie znajdź sposób, aby dawać to sobie codziennie. Na przykład możesz do siebie mówić, że y, jestem z ciebie dumna, y, kocham cię, y, różne takie rzeczy w zależności, czego potrzebujesz, nie? Warto też otaczać, otaczać się ludźmi, y, którzy cię wspierają. Albo znaleźć sobie na przykład takie wspierające grono. To też, też bardzo fajnie, y, fajnie działa. Y, I podejmij działania, które dają ci bezpieczeństwo. I zawsze to mówię, uwielbiam metody mentalne. <laughs> Wszystko robię sobie w umyśle, więc robię sobie procesy mentalne, spotykam się z wewnętrznym dzieckiem i nie tylko. Dlatego właśnie, yy, wiecie co? Chcę zrobić taki osobny filmik. W ogóle co do procesów mentalnych, to, to, to już coś tworzę. No zobaczymy, nie będę nic mówić jeszcze. Ogólnie uzdrowienie rany jest, jest ważne. Staniesz się dla siebie tym, kim potrzebowałaś, potrzebowałeś. Czwóreczka. Przeprogramuj wzorzec w podświadomości i możesz powtarzać na przykład afirmacje, że jestem ważna i kochana, mogę ufać męskiej energii i tak dalej. Możesz również pracować z ciałem, czyli na przykład taniec intuicyjny, tapping, yoga. O właśnie, tapping. E, znacie tą metodę? Ona jest bardzo fajna. Chcecie coś więcej na ten temat? E, bo powiem wam, że kiedyś, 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 kiedyś um, mm, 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 Gdzieś się zapętlił wokół mnie, zapętliła się wokół mnie ta metoda, ale tak niezbyt mnie to zainteresowało, a powiem Wam, że całkiem niedawno zaczęłam korzystać z tej metody, także widzicie, jak to się wszystko ciekawie wydarza, nie? I, i, i można stworzyć naprawdę fajny tekst i naprawdę to, to tak uwalniająco działa. W niektórych przypadkach jest y, grubo. Y, I słuchajcie, jeżeli chodzi... A, bo dobra, jak będę robiła ten film, to Wam powiem o książce, która ma różne ćwiczenia i y, gdzie możecie y, zgłębić temat. Znaczy tam jest y, po prostu ćwiczenia uwalniające z tappingiem, ale temat jest o, o wewnętrznym dziecku i wewnętrznym rodzicu. Dobra. I piąteczka to zakończ stary kontrakt energetyczny. I w głębokiej medytacji można to zrobić lub po prostu intencji możesz powiedzieć. Dziękuję Ci, tato, mamo, za to, czego mnie nauczyłeś, nauczyłaś. Oddaję Ci to, co nie jest moje. Wybieram i tworzę teraz nowe ścieżki miłości i bezpieczeństwa. Idę swoją drogą w wolności. Tutaj tekst możesz sobie mm, nawet wygenerować samodzielnie pod siebie albo powiedzieć intuicyjnie. I to uwalnia zależność energetyczną od tego starego wzorca. Powiem Wam szczerze, że to akurat przypomina mi trochę ustawienia Hellingera, bo na ustawieniach Hellingera właśnie często są takie intencje uwalniające. Jak sobie pracuję tam rodowo czy coś nad rzeczami, których nie widzę, to, to właśnie często tam jakiś tekst sobie tam mówimy, nie? A więc podsumowując, po pierwsze nazwij ranę, po drugie poczuj i uzdrów emocje, po trzecie daj sobie to, czego ci brakowało, po czwarte przeprogramuj wzorzec i po piąte uwolnij stary kontrakt energetyczny i kiedy naprawdę uzdrowisz ranę taty lub mamy, twoje relacje się zmienią, przyciągniesz inne typy ludzi, zmienisz sposób, w jaki czujesz się sam, sama ze sobą, bo już nie będziesz szukać mamy i taty w innych, a znajdziesz siebie. Także sporo wiadomości, sporo wiadomości. Um, jeszcze Wam tak powiem, że tworzę drugą część kreatora i ona właśnie będzie na temat, nie powiem Wam na jaki temat. Niech to będzie tajemnica, ale tworzę, tworzę drugą część. Jestem w trakcie i, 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 i zobaczymy. Zobaczymy, bo mm, ten kreator już tworzy jakiś czas i w pomysły cały czas wpadają, więc chyba po prostu to, co jest potrzebne, to przychodzi mi do głowy. I jak będę już miała gotowy, to Wam na pewno dam znać.
Dobra, to by było na tyle. Taki szybciutki, krótki filmik. Jeśli chcecie oglądać jakiś fajny film, to z tymi schematami z dzieciństwa łączy się film, który się nazywa, na Netflixie on jest, Inna Ja. I tam są też pokazane ustawienia Hellingera. Także śmiało możecie sobie zerknąć. Bardzo fajny film. Możecie zgłębić sobie temat. Myślę, że Wam pomoże. Także jeśli macie jakieś pytania, dajcie znać w komentarzu i do usłyszenia już całkiem niebawem. Pa, pa!